Zdecydowanie immunoterapia stanowi nową jakość w onkologii w ogóle, co dotyczy również chorych na raka narządów głowy i szyi. W tej chwili wiemy, że immunoterapia jest najbardziej skutecznym leczeniem w przypadku nawrotów lub przerzutów odległych, które są oporne na standardową chemioterapię opartą na pochodnych platyny. Tutaj dwa leki, niwolumab i pembrolizumab, są zarejestrowane przez F D A i E M A do zastosowania i czekamy na programy lekowe w Polsce. W tym roku również się okazało, sześć tygodni temu ogłoszono wyniki dużego doświadczenia Keynote zero czterdzieści osiem, że pembrolizumab w dwóch wariantach jest skuteczniejszy od standardowej chemioterapii, czyli cysplatyny pięć fluorouracylu skojarzonego z cetuksymabem w pierwszej linii leczenia z powodu nawrotów lub przerzutów odległych. Niedługo zapewne będą wyniki analogicznych doświadczeń dotyczących niwolumabu i zapewne wszystko wskazuje na to, że te dwa leki staną się również standardem leczenia w pierwszej linii. I to, co najbardziej atrakcyjne, czekamy na wyniki doświadczeń klinicznych dotyczących leczenia radykalnego, czyli kojarzenia, e, leków ukierunkowanych na punkty uchwytu układu odpornościowego, na punkty kontroli układu odpornościowego, skojarzonych z radioterapią lub chemioradioterapią. Tylko tu na te wyniki należy jeszcze poczekać, ponieważ obserwacja musi być odpowiednio długa. Generalnie, jeśli jest zawsze możliwość, zawsze warto wziąć udział w badaniu klinicznym. Oczywiście pamiętając o tym, że są to badania z losowym doborem chorych i można wylosować postępowanie standardowe. Ale to chodzi o to, żeby, żeby stwierdzić tą niewielką poprawę przy zastosowaniu nowych leków. Jasne, że immunoterapia działa lepiej, jeśli jest stwierdzana ekspresja ligandów receptora planowanej śmierci komórki w nowotworze. Ale w nowotworach głowy i szyi jest to stosunkowo częste zjawisko dotyczące około dziewięćdziesięciu procent chorych na raka narządów głowy i szyi.